Dzisiaj weźmiemy się tutaj za naprawę, a dokładniej sekcję zwłok motorynki. No bo tutaj podczas pierwszej jazdy <clears throat> spuchł tłok w niej po jakichś czterech kilometrach, także aż tylne koło mi się zablokowało. No ale potem już wziąłem wodę z rzeki, polałem ją tutaj cylinder całą wodą lekko. Oczywiście chwilkę już wcześniej ostygł, no ale już nie idzie tak jak wcześniej. Kompresji też tam nie ma praktycznie żadnej. No i tutaj zobaczymy, co się stało. No i też oczywiście gaźnik, nie wiem, niby to jest oryginalny, ale tak przejedzie dwa trzy kilometry, no i trzeba stanąć, przepompować go, odpalić napycha, no i znowu jedzie kolejne dwa trzy kilometry. No i tak trzeba było ciągle robić. No ale dojechała, przyjechała z powrotem na miejsce, no i jedynie co to tylko świece zmieniłem podczas drogi, pewnie niepotrzebnie, no ale od tego zawsze się zaczyna, jak coś się stanie. No a tak to fajnie wszystko działało. No i jeszcze tutaj łańcuch trzeba cio-, trochę naciągnąć, no bo wiadomo, w zębatkach się ułożył teraz, no i się trochę poluzował.
How beautiful is this world? It shines for you. How beautiful is this world? It shines for you.
W głowicy tutaj się zrobił nagar, tak z jednej strony. Straszny nagar, nie wiem od czego. Olej, jakim jeździłem, był tutaj Ipone. Myślę, że to nie jest zły olej, no ale... I teraz patrzymy. No jakoś okropnie to on tutaj nie wygląda. Zaraz go wyjmiemy i zobaczymy pod lepszym światłem.
It shines for you. How beautiful is this world? It shines for you. It shines for you. How beautiful is this world? It shines for you. It shines for you. How beautiful is this world? It shines for you. It shines for you. It shines for you. How beautiful is this world? It shines for you. How beautiful is this world? It shines for you. It shines for you. I'm lost in your eyes, ocean blue, endless skies. I can't control my feelings for you. I'm found in your kiss, make you smile, cry your tears, you chase all my fears away tonight. It feels divine. How beautiful is this world? It shines for you. How beautiful is this world? It shines for you. How beautiful is this world? It shines for you. It shines for you. How beautiful is this world? It shines for you. It shines for you.
Jak widać, tutaj tłok jest <clears throat> znacznie przytarty, tu zwłaszcza od strony wydechu. Tu jest tylko taki mały ślad, no ale tu jest duży. Przeszło to aż po pierścieniach.
O, jak widać, cylinder też trochę też oberwał. <clears throat> Tu zwłaszcza od strony wydechu. Trochę go tutaj przytarło. Od góry jest ładny. Tutaj pierścienie się tutaj też zjechały, a były nowe. O, mamy luz jakieś dwa milimetry na zamkach. No i nie wiem, co tutaj z tym zrobić teraz. Znaczy nie wiem. Najlepiej byłoby dać do szlifu nowy tłok. Tylko jakiś lepszy, nie takie <clears throat> badziewie, co spuchnie. No i tutaj na szczęście łożysko elegancko całe jest. Wał też nie ma luzu. Tam wewnątrz wszystko fajnie wygląda. No i teraz tak myślę, albo nowy tłok wstawię, albo dam to do szlifu i na nowych tych. No ale to już nie ode mnie zależy. No bo ten silnik generalnie to nie jest mój. No ale zobaczymy, co powie właściciel. Tak. Decyzja już podjęta. Składamy to tak jak było, tylko nowe pierścienie dajemy. Tutaj tłok wyczyściłem elegancko. Tu gdzie miał te przetarcia, lekko je tutaj przejechałem papierkiem, żeby nie było żadnych tam ostrych rys. Cylinder ma kilka rysek, ale one są praktycznie niewyczuwalne pod palcem, więc to powinno jeszcze elegancko pojeździć. Głowica też tu wyczyściłem, troszkę przepolerowałem. No i teraz pomału składamy. Wał nie ma żadnego luzu. Na boki leciutko, ale góra dół nic. Na sworzniu też nie było. No i teraz tutaj tak to składamy. Pod cylinder nowa uszczelka, stara się mi przerwała. Ja daję zawsze tutaj na tych stykach dwóch kapkę masy uszczelniającej, no bo nie jest to odlew, a zawsze jakiś minimalny dołek czy tutaj nierówność jest. No a taka masa nic tam nie zrobi, a zawsze pomoże.
Drowning in silence, there's nothing left for you and me. You left me alone without love, I am blind, don't you see? Where you are is where I'll be. Where you are is home to me.
Teraz tutaj, tak myśląc nad tym gaźnikiem i nad tym, że musiałem wstawać co chwilę, żeby gaźnik przepompować, no to sobie postanowiłem sprawdzić tutaj stary i nowy pływak. Tutaj wiadomo, składam gaźnik tutaj. Na razie bez dysz, tam nie ma takiej potrzeby. Tylko tutaj całe, żeby było. No i tutaj tędy paliwo sobie puszczam, aż przestanie lecieć. Zostanie tutaj w tej górze. Śrubokrętem jak się tutaj go włoży, to widać, czy paliwo wylatuje. No i na tym plastikowym pływaku paliwo nie wygląda, że jest zbyt wysoko. Tak z dobry centymetr od dna jest. Teraz to tutaj wleję z powrotem. No i zobaczymy, ile będzie na tym oryginalnym pływaku. Plastikowy jest o tyle dobry i niedobry, że można go sobie lekko podregulować. Tutaj też za wiele paliwa nie ma.
Tutaj o, ledwo co tutaj się przelewa, jak jest ten pływak. No i myślę, że tutaj lekko podciągnę tą tutaj ten iglicę, jeśli tak to można nazwać, do góry, w dół przepchnę, że po prostu pływak będzie, bo teraz o, on ma tutaj tyle przerwy, ja go przepchnę trochę niżej, żeby zaczęła się tutaj ta komora szybciej napełniać. Teraz na tym pływaku tutaj znacznie lepiej to wygląda, <clears throat> już jest znacznie więcej tego paliwa i myślę, że teraz go wyczyszczę tylko, złożę, już powinno to dobrze chodzić, no bo jednak praktycznie ma tutaj jeszcze raz tyle tego paliwa. No i potem naciągnę łańcuch, poskładam to, mam nadzieję, że będzie to jakoś chodzić na tym tłoku i cylindrze. No i zobaczymy, jak to będzie chodzić. Gaźnik już tutaj mam wyczyszczony elegancko, ten sprężony powietrzem. No i teraz tutaj, dlaczego ten pływak oryginalny tutaj tak mało paliwa pokazywał? No to najprawdopodobniej wina jest to, że ta pokrywka jest od nowszego gaźnika, gdzie pływak jest plastikowy. No i pewnie, no i ta igła tutaj w tym jest troszkę grubsza niż w tym. No i ona pewnie i trochę dłuższa mi się zdaje, że jest. No bo w tym pływaku możemy to sobie wyregulować, a w tym jest dłuższa, no i grubsza trochę. No i ona po prostu tyle nie wchodzi, co ta tutaj, ta od plastikowego pływaka. No i dlatego mamy taki niski poziom paliwa. Bo jak w te oryginalne nieraz są, teraz to nie żeby pokazać, ale ta igła praktycznie wchodzi cała. Tutaj może z milimetr przerwy między tym tutaj odlewem a tym pływakiem.
I like your dirty mind, mine's on it all the time. Oh, let me shake it, shake it. Oh, Polaroid it, shake it. I'm a